Siemka ludziska, Stavros84, lecimy sobie Injustice Gods Among Us, jak widzicie. Pierwszy raz włączam grę, tak więc samouczek. Gra dostępna w... Jezu. Gra dostępna za darmo dla posiadaczy subskrypcji. A dobra, tym będzie chyba lepiej, jeśli chodzi o sterowanie przy lub kwadrat, trójkąt, krzyżyk, a co z kółkiem? Wykonanie różnych ataków, ma własne, każdy bohater i złoczyńca, dobra. Ole, z buta mu pociągnął. No. Ja pierdolę. O właśnie, w końcu go trafił. <laughs> Hahaha, jak go wpociął. Samouczek, no wiecie, jak skierowane głowy i są takie wysokie. No jak się mam blokować? Jak się blokuje? Ty, no trzymam, a ten ucieka. Aha, dobra, jak będzie strzał szedł. Jak idzie strzał, jak trzymamy albo kursor jadę, albo gałkę w daną stronę, wtedy to się akurat łatwiej blokuje, no ale dobra. Kurde, nie mogę. O, ty. Ole. Powiem, ja ogólnie jakoś fanatykiem. A ty ciulu. No przecież zablokowałem, ty geju. Ty ciulu. Mogę cię uderzyć? Masz, ty geju. Masz. Dobra. Jeszcze jeden. No nie wierzę. Ty ciulu jeden. No. Można to jakoś ominąć, kurna? Bo się, kurna, zaraz uniesem.
Jest, w końcu się udało. No. No, alleluja. Dobra, zaraz tu zobaczymy. Skorzystaj z nabytej wiedzy. Aha. Szkoda, że tutaj tak naprawdę blokowanie na przykład. Kurde, no kopnij go z tego przeszczepa. No. Dali mi zadania, to je chociaż wykonam. Dobra, zakończono sesję treningową. Następna sekcja. Dobra, będzie, to zobaczycie sobie tutoriala chociaż. O! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To będzie, widzę. Kombo żonglerka. Aj, aj, aj. Czekaj, jak to mam? Bez sensu, czekaj. No, a, bo miałem wstać, no dobra. Jo, jego. Joki czot. Za szybko naciskam. No właśnie. Ej, no przecież trafiłem. No kurna, znowu przeleciał nade mną. No przecież trafiam go. Aha, bo to drugie już normalnie mam, dobra. Dobra, spoko. To jest raz tak. No ej, ciulu! Coś tam się wtlejesz. No jak jego nie trafia? <laughs> Za szybko strzelam w niego. No Stavros, kurna. No, w końcu. <laughs> Łocie, kurde, ale to widzę. No ja ogólnie, to specjalne ciosy jakieś ten, trafienie przy użyciu kombinacji w pobliżu miejsca zmiany poziomu sobie przejście. Wykonaj dwa przejścia między poziomami. Wow, go ciosnął! Pięknie! O! Lubisz to! Ja jego.
Windzia mu się otworzyła. Superman, co jest z tobą? I wróciliśmy, no. Ale fajnie. Nie, no nie, no i powiem wam, chyba mi się spodoba coś tak sądzę siebie. Nie, jak nie lubię grać. O Jezu. Ej no, raz, dwa, trzy. Rzuć tym gównem. No przecież dobrze naciskam. Kwadrat, trójkąt, krzyżyk. No patrz. Przeskocz tego kurna tutoriala, bo mnie normalnie... Dobra, tu jest, bo mnie szlak trafia. Idziemy! No zobaczcie, trójkąt, trójkąt, kwadrat, krzyżyk znaczy się. Któregoś ciosu nie wyłapuje. Dobra, nieważne. Dobra. <laughs> A tak mi się podobało, co nie? W każdym bądź razie, jeśli chcecie sobie ściągnąć Injustice God Among Us, jest dostępne na PS Plusie, za darmochę do ściągnięcia, tak więc śmiało można ściągać i działać. Na razie.